Kolejny zawodnik olsztyńskiego Arrachionu, który jest razem z nami po gali Battle of Champions w Zamościu, to Paweł Kiełek. Wczoraj debiutant, dziś już pierwsze zawodowe zwycięstwo na koncie. Jak to smakuje?
No zdecydowanie fajnie, fajne uczucie. Może walka nie potoczyła się dokładnie tak, jak chciałem, bo bardziej myślałem nad tym, żeby sprowadzić tę walkę jednak do parteru. Aczkolwiek no, jestem oczywiście zadowolony, tak, nokaucik.
No właśnie, ciężko być zawodnikiem niezadowolonym po znokautowaniu przeciwnika chyba.
No tak, no. Wygrana jak najbardziej satysfakcjonująca.
Mhm. No właśnie, mimo że potoczyło się trochę inaczej niż chciałeś, to był problem, że ta walka toczy się w stójce mimo wszystko?
Nie, no żadnego problemu. Po prostu gdzieś tam w głowie miałem ułożony taki plan, że gdzieś tam w połowie rundy sobie go obalę. Aczkolwiek no, do połowy rundy to nie dotrwało po prostu, może tak.
Wyrównana dla ciebie, twoim zdaniem, czy nie? Bo Dawid Miklas to również debiutant do wczoraj.
No ciężko mi ocenić tą walkę tak z perspektywy widza, no bo nie widziałem tej walki. No, musiałbym obejrzeć tą walkę jeszcze raz, tak na chłodno ją ocenić. Aczkolwiek mi się zdaje, że zarówno on, jak i ja mogliśmy wygrać tą walkę, także mogło się to różnie potoczyć.
Bez chyba jakichś większych strat, bo plastrów, bandaży po tobie nie widać. Nie widać było też, żebyś jakoś bardziej obrywał podczas niej.
No, tam nie dostałem chyba żadnego ciosu nawet w trakcie całej walki, także myślę, że fajny start.
No dobrze, czyli można wrócić do treningów, można myśleć o kolejnych startach w takim razie, tym bardziej po nokaucie, który na pewno motywuje. Cóż dalej? Parę dni pewnie odpoczynku, jeżeli w ogóle i no i co właśnie?
Znaczy nie, no odpoczynku na pewno nie będę robił, od razu w poniedziałek idę, dalej robimy siłę i cały okres przygotowawczy idzie dalej tak, jak miał iść. Co do startów, to trzeba już się zapytać Szymona czy Pawła. Oni wszystko tam ogarniają. Jak mi dadzą jakąś walkę, to z chęcią wezmę.
Myślę, że z chęcią ją zobaczymy. Dzięki bardzo.